Cześć, witam wszystkich. Tutaj właśnie jest, może zrobię zbliżenie, jak mi się uda, punkt obserwacyjny oraz wieża radiolokacyjna. Tutaj zaraz za tym drzewem. Radar. No i tu domniemam, że po lewej stronie w tym zagajniku jest to działo chyba jedno z czterech, które było. Miało ono na celu bronić tutaj dostępu do tego fortu. Czy się cokolwiek zachowało? Takie działo chyba też było, które tutaj jest. Ono też było na Helu. O, teraz może będzie lepiej to widać. Tutaj obsługa, która siedziała w tym pomieszczeniu, jak i tutaj ten, ta radiolokacja, naprowadzało działo, które było ukryte za, tutaj w tym zagajniku. Tak to wygląda z tej strony. Idziemy dalej, zobaczymy, czy tutaj będzie cokolwiek widać. Jeśli tak, to zaraz Wam pokażę. No, ja myślę, że to tutaj jest w tym miejscu. Tutaj. Tutaj w tym miejscu. Tak mi się wydaje, aczkolwiek nic tutaj nie widzę. A jeszcze przejdziemy tutaj dalej. Za moment się włączę. Hej.